Jeżeli myślicie, że prawicowy rząd, który śledził lewaków, który śledził jakichś dziwnych ludzi, który zbierał informacje na temat tych, których sami nienawidzicie, jest okej, dlatego że robił krzywdę waszym wrogom, a nie wam samym, to moim zdaniem głęboko się mylicie. Bo albo ten rząd z tym samym narzędziem przyjdzie po was, jeżeli nagle zmieni zdanie, a może to zrobić bardzo łatwo, albo utworzy precedens, który spowoduje, że inny rząd, dla którego wy będziecie wrogiem, będzie robił dokładnie to samo. Powstaje pytanie, czy tego chcecie. Czy to nie jest tak, że kiedy przychodzą po Giertycha, kiedy przychodzą przez Wrzosek, po Wrzosek, kiedy przychodzą po Brejzę, to nie protestujecie? Bo nie jesteście Giertychem, Wrzosek i Brejzą. Tylko pytanie jest takie, czy jak przyjdą po was, to będzie ktoś, kto będzie protestował, jeżeli używanie narzędzi totalnego szpiegostwa przez demokratyczne państwo zostanie usankcjonowane jako normalne. Co więcej, będziecie nawet robić sobie z niego żarty później, mówiąc, że to przecież jest takie ciekawe, że w Sejmie dzieje się Fame MMA, że ludzie walczą ze sobą, że się masakrują. Och, jakie to zabawne. No nie, to nie jest zabawne, bo to, jak powiedziałem wcześniej, jest po prostu przykrywka dla o wiele bardziej poważnej sprawy i możecie sobie z tego kpić. Ale to nie zasługuje na kpinę, bo jest dokładnie tak, jak w tej głębokiej myśli Niemöllera. Teraz przychodzą po innych, ale kiedyś przyjdą po was. Jak nawet nie ci, to inni, dlatego że przyzwyczaicie nas wszystkich, że tak można. Jeżeli ściągniecie tę wielką rzecz, która się zdarzyła, powtarzam, że demokratyczny rząd potraktował swoich obywateli jako terrorystów i zaatakował ich narzędziem antyterrorystycznym. Jeżeli potraktujecie tę rzecz jako normalną, a nawet zabawną, no to znaczy, że ją usankcjonujecie. To znaczy, że po prostu to jest okej, tak może być, to jest uzasadnione. I jeżeli później przyjdzie rząd, który was nie będzie lubił, no to w jaki sposób będziecie się temu sprzeciwiać? W jaki sposób będziecie mogli mieć tytuł do tego, żeby <laughs> mówić, że tak nie można? Demokracja jest bardzo kruchą inicjatywą ludzką. Zależy od bardzo wielu niejasnych, delikatnie zbalansowanych rzeczy. Bardzo łatwo wchodzi na równię pochyłą.